Cześć, tu Konrad z personalnego treningu kolarskiego. Dzisiaj nie będzie o tym, jak trenować, w jakiej strefie jechać i jaki plan wybrać. Chcę poruszyć temat, o którym mówi się zdecydowanie za rzadko. Temat, który bardzo często decyduje o tym, czy zawodnik się rozwija, albo czy za rok w ogóle jeszcze będzie trenował. Bo trening to nie jest plan, trening to jest człowiek. Jeżeli w treningu nie zaczniemy patrzeć szerzej na głowę, na zmęczenie, na życie poza rowerem, to żadne zielone kratki mówiące o realizacji treningu w Training Peaksie nas po prostu nie uratują. Jeżeli jesteś zawodnikiem albo trenerem i masz poczucie, że coś w tym procesie nie do końca gra, to zostań ze mną do końca. Bardzo często zaczynając współpracę z zawodnikiem widzę dokładnie ten sam schemat. Świetnie rozpisane treningi, wykonane jednostki, Training Peaks świeci się cały na zielono. Wszystko się zgadza, a jednak coś nie gra. I to coś bardzo rzadko dotyczy właśnie samego planu treningowego. Zawodnicy, szczególnie amatorzy, w ogóle nie zastanawiają się, w jakim miejscu jest ich psychika. Nie patrzą po prostu na siebie z boku. Nie pytają siebie, czy mają dziś przestrzeń na trening, tylko czy zmieszczą go w planie. A to są dwie zupełnie różne rzeczy. Dzisiaj problemem, jak wiecie, nie jest brak wiedzy, nie jest problemem plan treningowy, nie jest problemem nawet brak dyscypliny. Problemem jest to, że nie widzimy tego, jak zawodnicy funkcjonują jako ludzie. I o tym trzeba porozmawiać. Bardzo często pracuję z osobami, które wcześniej współpracowały z innymi trenerami bądź realizowały plan z internetu. I niezależnie od poziomu sportowego, jeden wspólny mianownik tych osób pojawia się niemal zawsze. Brak rozmowy o psychofizycznym aspekcie treningu. Rozmowy są przede wszystkim o tym, czy trening został zrobiony, czy FTP wzrosło, czy była realizacja jednostki. Ale nie ma rozmowy o tym, jak zawodnik czuje się pod koniec tygodnia, jak wygląda jego praca, ile nosi takiego stresu życiowego w głowie, czy w ogóle ma dziś przestrzeń na adaptację. Miara dobrej współpracy bardzo często sprowadza się do tego, czy plan został odhaczony, czy liczby się zgadzają, albo ile kilometrów zostało zrealizowane w danym tygodniu, miesiącu czy roku. I to jest ogromny błąd. Nie oszukujmy się. Plan treningowy w dzisiejszych czasach ułoży każdy. Są platformy, są algorytmy, jest przecież ChatGPT. To naprawdę nie jest problem. Problemem w tym wszystkim jest indywidualizacja, o której zarówno trenerzy, jak i zawodnicy bardzo często zapominają. Training Peaks, i mówię to całkiem szczerze, u mnie służy jako narzędzie do komunikacji.
No, powiedzmy, że jeszcze analiza podstawowych wskaźników jak CTL, TSB, TSS. Ale tak naprawdę to jest kalendarz, miejsce na wymianę informacji z moim podopiecznym, nic więcej. Osobiście korzystam z wielu dodatkowych narzędzi, które mówią nam o wiele więcej. Gdzie są faktycznie progi fizjologiczne zawodnika, jaki jest jego poziom glikolityczny oraz jak wygląda jego wytrzymałość w skali miesięcy, czyli coś, o czym mówi się chociażby w kontekście czwartego filaru wytrzymałości, wytrwałość. Ale jednym z najważniejszych narzędzi jest rozmowa. Rozmowa o tym, jak zawodnik reaguje na stres, jak znosi intensywność w okresie, w jakim miejscu jest jego głowa. Do tego wszystkiego potrzebna jest wiedza, świadomość i rozmowa. Dużo rozmowy. Wielu zawodników, którzy do mnie trafiają, jest już wypalonych. Tylko że oni nawet nie nazywają tego wypaleniem. Oni mówią, że coś nie idzie, że forma nie rośnie, że chyba muszę więcej trenować, nie ma adaptacji. A prawda jest taka, że jeżeli spojrzymy na ich historię, to od kilku sezonów robią dokładnie to samo. Ten sam schemat, te same strefy, te same bodźce i tak to wygląda. Kolejny plan z internetu, kolejny plan przejechany za mocno, miesiąc, dwa regularnych treningów, przychodzi sezon, brak jakiegokolwiek planu w kolejnych miesiącach. Brak regeneracji, brak odpuszczenia, bo przecież trzeba pojechać ustawkę. Brak momentu, w którym ktoś spojrzy z boku i powie zwolnij. Amatorom, w szczególności amatorom, bardzo często wydaje się, że mogą robić więcej. I oczywiście czas na trening zawsze się znajdzie. Tylko że trening o 22 co drugi dzień przy narastającym zmęczeniu, stresie w pracy, braku snu, odpowiedniego snu, to nie jest rozwój, tylko to jest prosta droga do przeciążenia. I właśnie po to jest trener, aby spojrzał, zapytał, jak się zawodnik czuje i mu o tym powiedział, że takie postępowanie może prowadzić do przeciążenia. Wielu trenerów nie pyta zawodnika, jak się czuje pod koniec tygodnia. To jest fakt. Dokładają po prostu intensywności, bo plan się zgadza, bo wykresy się mają zgadzać, mają wyglądać dobrze, bo trzeba pokazać progres. Na krótką metę, jeżeli dokładamy sobie intensywności, nie zerkając w ogóle na ten najważniejszy obszar, jak regeneracja, to wszystko idzie do góry. Ale na dłuższą zawodnik po roku, 2 latach nie będzie zdolny do systematycznego treningu. W jaki sposób o tym się dowiemy? Bardzo prosty. Zaczynają się kontuzje, spadek motywacji, Problemy z wagą, przewlekłe zmęczenie, rozjechana głowa, po prostu, wysoki kortyzol i nagle rower, który miał być takim wentylem bezpieczeństwa, staje się kolejnym źródłem stresu. Dla mnie jednym z największych komplementów, jakie mogę usłyszeć od zawodnika, nie jest to, że forma poszła w górę. Najlepsze, co mogę usłyszeć, to, że czuję się bardzo dobrze, nie jestem przemęczony psychicznie, podkreślam psychicznie, mam wrażenie, że jestem nawet lekko niedotrenowany. To jest dla mnie informacja, że jesteśmy w dobrym miejscu, bo regeneracja nie jest dodatkiem, regeneracja jest fundamentem. Rolą trenera nie jest dokładanie jednostek. Rolą trenera jest przede wszystkim powiedzieć: odpuść, zwolnij, zrób sobie przerwę, zrób sobie dwumiesięczną przerwę, nie trenujmy. I niestety mało kogo na to stać, dlatego że to się nie sprzedaje. No bo zawodnicy nie chcą usłyszeć, że mają odpuścić, tak? Bo łatwiej jest powiedzieć, trenujmy mocniej, trenujmy intensywniej i pokazać wykres. Ale jeżeli kolejne miesiące będziemy działać w ten sam sposób i zaniedbamy przy tym najważniejszy obszar, czyli regenerację, to gwarantuję Wam, że za rok będziecie znowu w tym samym położeniu. A tego nie chcemy. Dlatego moją rolą jako trenera jest spojrzeć całościowo na zawodnika i jeżeli mamy do czynienia z przeciążeniem, po prostu powiedzieć mu, żebyśmy zrobili sobie pauzę. Moi drodzy, trening to nie jest odhaczenie jednostki w trainingpeaks. Trening to nie jest kolejny plan na Zwifcie. To nie jest jazda cały sezon w zbyt dużych intensywnościach. Trening to jest proces, który wymaga spojrzenia szerzej na ciało, na głowę, na życie poza rowerem i nie każdy jest na to gotowy. Ale jeżeli poświęcacie kilka godzin w tygodniu i chcecie to zrobić dobrze, to po prostu musicie zacząć patrzeć na siebie holistycznie. I od tego trzeba zacząć. A jeżeli współpracujecie z trenerem, to zacznijcie z nim rozmawiać. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że ten temat jest Wam w jakiś sposób bliski. I właśnie o takich rzeczach chcę mówić na tym kanale, poruszać wiele obszarów. Będzie się tutaj pojawiało znacznie więcej treści treningowych, ale w nieco innym ujęciu. Dlatego, że najczęściej możemy spotkać w internecie tematy treningowe, co robić, jaki plan wybrać i tak dalej. Tego jest naprawdę sporo. Natomiast ja chcę tutaj poruszyć tematy, o których rzadko się mówi.
Chcę pokazać Wam treningi od środka, jak rozmawiać ze swoimi podopiecznymi, jak ja rozmawiam ze swoimi zawodnikami. Żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ten proces treningowy od nieco innej strony, z całą jego złożonością, a nie tylko przez pryzmat liczb i wykresów. Jeśli chcecie to zobaczyć, jeżeli chcecie spojrzeć na trening właśnie szerzej, to zapraszam do zaobserwowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć.